O Jezu, gaz. Oczywiście. Espresso. What else?
Jak gaz mówi się poprawnie przez S czy Z?
Przez S.
Z S, co nie?
Gaz. Gaz. Wiesz dlaczego sy?
Bo S jest w angielskim.
Bo... Nie, bo jak się ulatnia, to s. <laughs>
<laughs> Dobre. Który pisze na tarcie.
Bo wleciał na... Wleciał na teren wroga. A ja mam cela jak ślepy z opaską na oczach pod słońce. Kurwa, wy... Mam cela jak w socie, naprawdę, z działu. Muszę zmienić broń.
Bo ja mam, to ja mam podobny level co do ciebie. Który ty masz level?
Ale...
dziewięćdziesiąt dziewięć.
No ja mam dziewięćdziesiąt pięć.
No.
No to mamy podobny level, powiem ci szczerze.
Dawaj, o kurde.
Pomyśleć, że ja kupiłem w tym samym czasie co Szymon.
Mhm.
I zaczynaliśmy razem.
Widać kto, widać kto bardziej no life, nie? Ja nie mogę.
Tak, ta, ta, ta.
Hmm. To nie tak jak mój chrześniak, że siedziałem sobie i podczas chrztu, nie?
No.
Siedział obok tego i
Cel Alfa utracony.
robił, nie? Przed konfesjonałem. A co? Ale ich kurwa szturmuje na D T.
O kurde, ile ich leci!
Ej, kto ty jest? Spadaj! <laughs> Blokujesz mnie. Wprowadziłeś ich wszystkich do mnie, oni na ciebie.
<laughs> Sorry.
Lesa fucking go!
Cel Delta przejęty.
Jedziemy samochodem, kurwa. Lecimy na F.
Spory są na B.
<laughs> Gdzie jedziemy, panowie?
Zbliża się nasz dreadnought.
Kamil? Jesteś dowódcą.
Gdzie pojedziesz, tam pojedziemy.
Za czołg poleci.
Dobra, na F miałem zamiar. Pewnie tak, na F pewnie czołg stoi. Zobaczymy, czy moje kraczenie tak samo działa, jeśli chodzi o iha!
Połowa bitwy za nami. Wróg ma przewagę.
Ui.
<laughs> Jeśli chodzi o sofcika. Cyk, niech sobie nasi respią. Dawaj, dawaj, respić się.
Jo, ktoś tę, tą piękną tą łódkę, nie?
Uwaga!
Przejęliśmy cel Golf.
<laughs> O.
Ajajaj.
No, szukam już serwera. Ogórka wcinałem. Jo.
Smacznego.
Fuj.
Wszyscy masz zły
E, pustynia Synajska.
Obrzydliwe.
E, mamy, powiem wam, że to jest najlepsze, że mamy sto punktów przewagi, a nie mamy już praktycznie żadnego punktu.
Co za serwer znów żeś kurde wybrał?
Ale nie, no, no jesteśmy właśnie...
Dobra, masz bana na wybieranie serwerów od dzisiaj.
Odzyskamy, odzyskujemy jakiś punkt z
Dobra.
Kurde, dam
Jeszcze mogę wyjść.
tego, co widzę.
ci, dam ci zaraz to, jak to na e, Team Rake e, nową rolę, ban na <laughs> wybieranie serwerów. Kamil?
Widzisz?
Nie widzę.
Tyrolczyk.
O, obaj będziemy grali tym. <laughs> A! Strzela coś do mnie. E, Selpslader jest na torach.
Co to?
Oho! Y, co on zrobił? Ja przepraszam bardzo.
Zabiłem go.
Pomożesz mi?
pięćdziesiąt mu zadałem. <laughs> W tym. Na. <laughs>
Co? No dobra.
Oj, taką bombę dostał. No kurwa! Stoję przy płotku, nie, na, płot, na tym płotku nie postawię działa przeciwpancernego, bo ten płotek jest dość krzywy. <laughs> Zabiłem trzech rozbijając się, kurwa, tam. <laughs> O Jezus.
Ich habe Sichtkontakt zu einem feindlichen Soldaten.
Kurwa, strzał roku! Nie wiem, gościu skakał, kurwa.
Cel Alfa przejęty.
Do kogo strzelasz, Kubiksu? Ktoś tam jest?
No bo tutaj typek, tutaj typek wyszedł, no. Porespić. O! Ktoś rzucił właśnie flarę.
Jest ktoś. No ja rzuciłem właśnie. Nice. <laughs> Frajerzy.
<laughs> Jak go wypruło z tego domku. <laughs> Bo tego pff.
Jest cute, cute, very cute.
Ich habe hier eine Bombe.
<laughs> Wybuch bombowiec, bo był na tym.
Już się widziałem.
<laughs> W zakazanej strefie.
No ajajaj.
O, już, już. Mm-hmm, Będę grał teraz ciągle snajperem. Proszę nie, jedź, nie jedź, nie jedź, nie jedź, nie, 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 nie.
Uwaga.
Kurwa. Nie, stój. Stój, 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 kurwa, stój. Masz łódkę teraz, Kubikson, weź. A, nie, dobra, nieważne. <laughs> Gościu sam się wysadził prawie, nie? <laughs> Troluję go. Ty, glitchit już na A? <laughs>
<laughs>
No, snajpię na wyjściu.
To czekaj. Masz apteczkę.
Erste Hilfe, greif zu!
<laughs> Dla mnie bardziej się przyda.
Oh, weź tu z
Erste Hilfe, greif zu!
Czekaj, czekaj, czekaj.
tego Martini, kurwa, coś zrób.
Wow, co jest?
Tam jest snajper z wyborowym numerem.
Pyk.
Bist du verletzt?
No nie.
<laughs> Gościu się tego kurwa nie spodziewał, że będę tutaj kampił.
Wracaj na pole walki.
Gazem najeb.
Hier, Erste Hilfe.
O kurde, trafiłeś, nice.
Jest.
Widziałem to.
Przejęliśmy cel Echo. Udało się.
Hajs.
Straciliśmy cel Charlie.
Mrówka. Serio?
Wow.
Serio? Medyk sobie przebiegł, przebiegł na moich tych zwłokach po prostu sobie. Świetnie. Dzięki, medyk. Dobra. Nie, ja nie mam zamiaru wychylać, sorry.
Jeden tam na górze jest.
Kurwa, czołg centralnie przed nami się zespałnił.
Panzer gesichtet, aufpassen!
Żeby coś. O Jezus Maria.
To kurwa z shotgunem w ryj. Serio? Myślałem, że jest gorszy.
Znaczy, nie, że lepiej, tylko, ale yy, lepiej niż fabryczną. Obok ciebie jest...
Kurde, ty, ty strzelił mnie.
Chciałem powiedzieć właśnie. Kamil, idź!
Tam nikogo nie ma na co.
<laughs> Blok blokowałeś mnie ciągle. O, tu jest kampa, na którą każdy lubi siedzieć. Tu. Tu wchodzą. I o. Taka kampa.
<laughs> O cholera.
I tak się kampi wszyscy.
Trzeba bym dać.
Nie da się. Czekaj, przesunę się. O, dobra. Dobra. E, bo dalam się wszystko. No jeszcze trochę. Dwa H P mam. O nie!
Dobra, mam parabellum.
Ale zabiłeś mnie, czy... Kubikson, nie drzyj się.
Dawaj.
Nie.
Lebel.
Posłuchaj się czasami tej siory, no. Nie drzyj się.
Nie, nie, nie mam zamiaru się słuchać.
Potem sobie jakiś chujowy skin do Lebela i z, z tego, z przyzwyczajenia sprzedałem, abym to przynajmniej na, na jakimkolwiek pograł.
Kurwa, dziewięćdziesiąt siedem z tego, nie?
Nie.
dziewięćdziesiąt dziewięć!
<laughs> Dobiłem go.
A z czego dziewięćdziesiąt dziewięć?
No z Martini.
Przejęliśmy cel Foxtrot.
To jest standard, to jest standard.
On się zjebał.
Tyle, ile kurwa w końcu będzie mi losować pożytecznie, kurwa.
Ty Hołdyn dwóch zabiłeś.
Serio? O lol.
No.
Przybiłem, no rzeczywiście. Plecy! Ktoś jest. Na, uwaga, Kubikson!
Co ty pajacu robisz, że nie mogę spytać, chłopie, czemu mnie nie zabiłeś?
A. E, pff, kurwa, nie wiem.
E, G, oznacz.
Brońcie F. F, bo F nie stracimy, bo tam pociąg, kurwa. Jak stracimy F, to ja zwątpię w swoje życie. I skaczę przez balkon.
Tracimy cel Bravo.
Ja gram Nagantem.
Tak? Dobra, to ja gram wiodrówką. <laughs> Skoro tak.
A ja gram parabellum.
A ja gram Helligerem.
No i zajebiście.
No, ja gram z Lurą.
No i zajebiście.
No i wiadomo, co robimy.
Naprzód, pa. Na D.
Jazda, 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 jazda.
No czterech nas nie zabije jeden typek, jak coś. Chyba że czterech też nas.
Mam zero siedem, ja nikogo nie zabiłem, przepraszam bardzo, what the fuck?
<laughs>
Braucht jemand Erste Hilfe?
Kurde, C oznaczę, bo C.
No jednego zabiję tylko.
Nasi nie Dobra, będę może was leczył. O Jezu, a wy tam na cholerę wy tam szturmujecie? Pierdolę, to coś. No nie będę wchodzić.
Wieder zusammenflicken?
Tracimy kontrolę nad celem Bravo.
Macie aptekę i ja idę, kurde. Góra jakiś ten, wsparcie.
No Jezu, ja nienawidzę tego przybliżenia.
Hej, zanim, hej, zanim był ten, zanim był ten.
No, nice! <laughs>
Jak się nazywał?
Snajper jakiś.
Snajper, no.
Naprzód, na A.
Dobra, lecimy.
Dobra, jazda, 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 spadam stąd.
Idzie szybko, tak. Nasi na spawnią się tutaj.
Cel Alfa przejęty.
Dobra, spróbujmy, spróbujmy to za zatrzymać się.
Ty, właśnie, opóźnijmy ich.
Re regulujmy wszystko, co się da.
Ty, <laughs>
No, ale to są wypłaszczone drzwi.
ale tam, tamte nie są, nie?
Tu nikogo nie ma.
Nie dobrze, wbicie. Zareguluj, zaregulujesz to armiak, czy nie?
Zaryglowałem im.
No i dobra, no i sztos.
Zaryglowałem.
Kupiliśmy sobie czas.
Jeszcze, jeszcze tu był typ, nie?
<laughs>
Zbliża się pociąg pancerny wroga.
Kurwa, ja pierdolę. Ja rzucałem granat, kurwa, na tą drugą stronę i akurat drzwi otworzyli.
Chodźcie do mnie, chodźcie do mnie.
Granat wylądował koło mnie.
O fuck, jestem sam. Drzwi zostaną zamknięte, no
Kurwa!
Tracimy kontrolę nad celem Alfa.
Snajper był, leżał sobie tutaj. No, centralnie tutaj.
Dawajcie na.
<laughs> Dla mnie jesteś w pozycji, jakbyś ciągle obrywał, nie?
O!
A, to przynajmniej.
O tak, mówiłem, mówiłem.
Kiereński.
Tak.
<laughs>
Sawoja. <laughs> Glitchy Prusak.
Schreis, schreis, schreis.
<laughs> Prusak.